Czy wiedziałaś, że sposób, w jaki mówisz do siebie, wpływa na strukturę i funkcjonowanie Twojego mózgu? Gdy świadomie zmieniasz swój wewnętrzny język, aktywujesz tą część mózgu, która jest odpowiedzialna za samoświadomość, regulację, emocje i motywację. I zaledwie w przeciągu 3 dni możesz zacząć przekształcać swój wewnętrzny umysł, jeśli zastosujesz kilka prostych zasad. Oto protokół na najbliższe 3 dni. Mów do siebie w drugiej osobie, na przykład ty dasz radę zamiast ja dam radę. Badania pokazują, że to przesuwa mózg z trybu krytyki ego na tryb coachingu. Stajesz się swoim przewodnikiem, a nie krytykiem. 2. Twórz stwierdzenia tożsamościowe zamiast zwykłych celów. Zamiast mówić pójdę na siłownię, mów jesteś osobą, która dotrzymuje obietnic wobec samej siebie. Tożsamość jest głębiej zakorzeniona w mózgu niż chwilowe intencje. 3. Etykietuj negatywne myśli. Na przykład, gdy przyjdzie do ciebie ta negatywna myśl, powiedz sobie w myśli lub na głos, to tylko myśl, nie fakt. To pomaga przenieść aktywność z układu limbycznego do kory przedczołowej, zwiększając spokój, kontrolę i odporność na stres. I w czasie stresowej sytuacji pamiętaj, używaj precyzyjnego języka, mów do siebie w drugiej osobie, na przykład przygotowałeś się do tego, robiłeś to już wcześniej pod presją. Aktywuje obszary mózgu odpowiedzialne za planowanie, adaptację i tożsamość. Kiedy używasz drugiej osoby, twój mózg reaguje tak, jakby wskazówki pochodziły od zaufanego mentora lub trenera, co zwiększa skuteczność działania i zmniejsza opór. Udowodniono, że ta zmiana poprawia samoregulację, kontrolę emocji i zdolność rozwiązywania problemów pod presją. Przez najbliższe 3 dni łap wewnętrzne momenty i traktuj siebie jak osobę, na której ci zależy. Powtarzaj sobie, dasz radę, zrobiłeś trudniejsze rzeczy, wiesz, co jest teraz ważne.